Czas naszego kolędowania. Wizyta duszpasterska. Z wielką radością przyjdę do Was w tym roku, moi drodzy, 3 razy chcę przyjść. Pierwsze moje przyjście będzie 3. To jest pierwsza niedziela stycznia. Będzie o 17, prawie wszyscy wrócicie już z wykrotu, to ci co pojadą, przypominam, wykrot mamy. Pierwsza sobota miesiąca jest 2. Przyjdę o godzinie 17 do waszych domów, pobłogosławię, porozmawiam z wami, przedstawiam plany, poomawiam wszystko, co i jak wygląda. 6 to jest, moi drodzy, środa. Zapraszam na 15, a o 16 nasze kolędowanie rycerskie. W zeszłym roku kilku się zainicjowało, przybyło 30 rycerzy, więc śpiewaliśmy tutaj 1,5 godziny kolendy i pastorałki. Będzie i trąbka, i akordeon, i jakiś jeszcze inny metalopodobny instrument. Jeśli ktoś ma skrzypce czy flety, a chce z nami grać, to z radością, moi drodzy, zapraszam. Następna wizyta duszpasterska, moi drodzy, będzie miała miejsce 17 stycznia, też o godzinie 17. I później za kolejne 2 tygodnie ostatnia wizyta, trzecia, 31, moi drodzy, stycznia. Wtedy też, jak ktoś będzie miał ochotę przyjechać, zrobimy kolędowanie, piękne śpiewanie kolęd, bo się 2 lutego kończy okres Bożego Narodzenia. Próbuję z tym walczyć, gdzie się może, dopóki możemy. Trzymamy choinki do drugiego w domach, do 2 lutego śpiewamy kolendy, stąd też na uroczyste kolędowanie 31, moi drodzy, stycznia też Was zapraszam.